Witajcie na Akademii Sztuk Pięknych im. Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu, w miejscu, gdzie realizujemy najśmielsze idee. Jesteśmy specjalistami w swoich dziedzinach. Posiadamy wiedzę i doświadczenie umożliwiające pracę dydaktyczną, badawczą oraz komercyjną na najwyższym poziomie. Jesteśmy wyjątkową społecznością, a przez swoje działania rozbudzamy unikalny potencjał u tych, których kształcimy i z którymi współtworzymy. Zadajemy pytania i uczymy znajdować na nie odpowiedzi, nie trzymając się utartych schematów. Prowadzimy ciągły dialog pomiędzy kulturą, nauką i sztuką, tworząc platformę wzajemnego porozumienia. Spotkajmy się na ASP we Wrocławiu.